Rush B.
No.
Idę za wami, nie znam, te...
Kupujemy defy, pamiętajcie.
nie wiem gdzie jest B, idę za panowie.
Ja też nie pamiętam.
Ale
Idę za
Też idę za
to jest
wami.
nami.
mapa na zakładników. Nie dotyk...
Oponent!
Dajcie.
Nie, nie, nie!
Ja defuzuję zakładnika. Ja defuzuję zakładnika.
Ty, akurat przeładowywałem.
Defuzuję zakładnika.
Mój własny zakładnik. Już teraz. Za dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt
Ej, zabrali mi pieniądze.
Jak ja defuzuję?
dziewięć,
dziewięćset sześćdziesiąt.
Kurwa jebany, ja go chciałem.
Debile, ja defuzuję.
Sadziu zdefuzował zakładnika. Może ludzie zabijcie go, on nas
Ej.
Mam lagi.
por... On, on ma, on ma ace'a, jeżeli ciebie zabije budzik. Dobrze.
Nice.
Dobrze.
Zaraz.
Bo Borus moim zdaniem w ogóle nie umie grać w tę grę.
No.
To prawda.
No.
Plus jeden.
Taka prawda.
Serio, gra jak taka da i jeszcze udaje się skilla, że niby jest taki dobry i tak dalej.
Gr-
Kurwa, nie to miejsce, słuchajcie, to nie tu.
<laughs>
Sam.
Oni się już na respie pogubili.
Zamknij mordę, bo ta gra jest trudna.
Bo już się uspokoiło po tym poprzednim.
Janu, dropnąłbyś mi tego Famasa?
No. Nie wiem,
A.
Nie, nie dropaj mu, nie dropaj, bo on przecież jest słaby.
leży tu.
Dropnij Sadziowi, Sadziu jest lepszy od niego.
<laughs>
No, dropnij mi.
Sadziu tu leży, nie wiem, weź ktoś.
Dobrze.
Jezus, ale kozak giera, chłopaki.
Jezu, Howorus mi zabrał!
Howorus!
Dobra, zabijam go.
Jezu, czy ty zawsze musisz grifować?
Dobra.
Ja pierdolę, nie da się z tobą grać, Howorus.
Rzuć, Sadziu, rzucił mi granata pod nogi.
Kurde, chamskie. Też sam tego chciałeś.
No, inter... Mam tysiąc pingu, poczekajcie.
Tak, Howorus, oczywiście.
On...
No.
Pięknie, pięknie oponent, prawda?
Co za tobą?
Pacyfikowany. Aj.
A dwóch, dwóch tam, gdzie
O nie!
O, no nie.
zginąłem, nie wiem jak...
Y...
W tym korytarzu.
On jest A F K, report.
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 Favorus.
Report.
Report.
Ty.
F jeden.
Maria, jeśli coś się czasami mówi wam to ktoś.
Kurde.
Wszyscy na trzy cztery e, strzelamy w Howorusa.
No tak, fajnie wsadź. Faj... No, czekam aż cię kiknie.
S- strzelamy w Howorusa. Gdy się zacznie runda.
<laughs> Gdzie on jest?
No dawaj, Sadziu, zabij mnie.
Dobra.
Ja nie. No zabij mnie, zabij mnie, zabij mnie, zabij mnie, ja chcę zostać zabitym, zabij mnie,
Dobra!
Zabijcie go! Ja, <laughs> ja już go raz zabiłem.
zabij mnie, to...
Nie dostał kika!
Ej, chłopaki, ja, po, ja muszę chwilę przerwy.
Czy możecie proszę przestać w końcu go kika?
Kurwa.
Chyba leży na korytarzu. Minus sześćdziesiąt.
Ej, nie, błagam, nie przegraj. Borus, gdzie jesteś? Halo, brakuje nam ciebie.
No, komu brakuje, temu brakuje, czekajcie.
<laughs>
<laughs>
O, Borus robi parkour na piłkę.
<laughs> Co się dzieje? <laughs>
<laughs> Zabijcie Howorusa, wszyscy dostacie za to bana, a on zostanie.
Sadziu...
Właśnie chyba nie będziesz mógł Howorus lepsze.
Będę.
O, Oliwa, gotowy? Masz najda? Masz granat?
Bot, bot lament mnie za... Laurent.
Ma nas dość.
O. Ej, Janu, pokazać ci naszą wyspę w Minecrafcie?
Ej, mądre.
dziewiętnasta pięćdziesiąt. Dobra, uwaga, ale słuchajcie. dziewiętnasta pięćdziesiąt. Howorus odchodzi od zmysłu. Zaczyna się gra. Pierwsza runda jeden zero dla nas. Runda dwa zero dla nas. Po tej rundzie tata Hoborusa zaczyna zachowywać się nieprzyzwoicie. Trzecia runda dwa jeden, czwarta dwa, piąta dwa trzy, szósta dwa cztery.
Ja to chciałem zrobić.
Dostałem bana za wymierzenie sprawiedliwości i walkę z sabotażystami.